Się problemów ze słuchem, stracić go całkowicie! Czyli co deda, mój teksturpak staje się coraz głośniejszy. Pst, nie radzę oglądać na słuchawkach. O, o kur! Dobry ranek, moi widzowie. Pragnę was poinformować, iż nie biorę odpowiedzialności za szkody wyrządzone na waszym słuchu. A kto bierze odpowiedzialność za mój słuch? Nie wiem. Całudnie szczęście, że ja jeszcze nie mam tego jakoś bardzo głośno. Mm. Mm, mm, nie, źle, bardzo źle. A. Tak, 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 tak. Hej, hej! Chcesz zamuroć bitwę, kto głośniej? To już zaczyna boleć w uszy. Nie ma pana zielonego. O jest, zleciał! On brzmi tak samo jak ja, kiedy mama wracała z wywiadówki i pytała się skąd jest ta jedynka. Ja też tak mówiłem tak hmm. i zawsze udawałem. O! Zawsze udawałem, że nie wiem, albo że się pani pomyliła. Kto też tak robił? Niech da lajka like albo napisze w komentarzu. No co? Oj, to może boleć Ale nie drzyj się, co? Nie drzyj się. Też mam uczucia. Dobra. No, no, nie! Siemano! Wariacie! Jest! Au, au, au! A czekaj. Ja miałem słuchawki podgłośnione. Mój geniusz czasami mnie przeraża. No, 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 no! No, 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 no! A tak na ogół chciałem ci w ogóle przyjacielu powiedzieć, że je że jeśli podobają Ci się tego typu filmy i mój kanał, to możesz zostawić suba, bo lecimy po 100 Możesz także zostawić łapeczkę w górę. To Ci nic nie kosztuje. A wiesz, jak mnie motywuje, stary? Oj, ale się wystraszyłem! Pa, popa, on nie wie, on nie wie, on nie wie. Chodź! <laughs> Siemano! Ten zielony, bądź ona, zniszczył mi beda, bądź zniszczyła. I nie wiem, gdzie on lub ona jest. Czy Chory? Lub chora? No co, nie masz firebola? To pa. Uuu. Jest! Uff. Ej, zrób me deala. Ty dajesz lajka i suba, a ja ci daję stówę. Oj, ojo, ojo, ojo. oj, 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 oj. Uuuu! Faga, polecę. się nie zatrzymam. Nie! No, ty O, Ciekawa sprawa Ziomu, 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 ziomuś. Nie wiesz z kim tańczysz, panie czerwony. Siemaru Nara No padaj, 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 padaj! Padaj! I było ze mną zadzierać. Dawaj go biały! A jak nie, to ja go dobiję! Dobra, to ja go dobijam! <śled> Maru! Rychu! No! A! Kupiłem diamentowy miecz, żeby go zabić. Teraz go wyrzucam pasz. O, wiecie w jakim jestem, Timie? Nie, nie, nie śmieszne, nie? Sorry. Czemu? Cieku... No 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 nie. Mamy to! Ej, mamy Midasa na arenie. Ciekawe czy będzie w złotych. Złotych jest! Jumpier. Ja Aua! Już się zaczyna, widzowie! Już się zaczyna! Aua! Runy <grym> forever. W sumie nic dziwnego, że gra Bedwars solo, skoro nie ma kolegów. Co? Siemanu! Leci, leci, leci. Ej, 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 ej! Silverfishu, ratuj mnie! Dawaj go! Halo? Słuchaj, jest taków w domu? Ja wiem, ja wiem, wiem, wiem. Ale też trzeba zwrócić uwagę właśnie jak tam z procesorem, eee, że tak powiem. Znaczy słaby procesor, a dobra karta, to występuje... Jak tam wasze uszy, moi drodzy? Ej, współczuję tym, którzy oglądają to na słuchawkach, naprawdę. Co wy robicie? Pier... O nie. Dawaj to szybko o! Co to było? Nie... Cię pogrzało? Ja się pytam, czy cię zgrzało gościu? Nara! Jest! Rozwaliłem! Dobra, podgłośam razy dwa! Nie pozwolę ci! Na zniszczenie mi beda! Dobra, pozwolę ci, ale i tak... Padasz! Aaa, Siemanu! Chłop nawet nie wiedział co go walnęło! Hmm, to jest ta typiarka! Siemanu! Zróbmy teraz ASMR! Mój stary Oho, a propos Halo Dobra Nara no. Dawaj A lajka like to ty już zostawiłeś? Bo mi się nie wydaje Eee Nie cofaj mnie No, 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 no Dobra, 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 dobra No uderz No uderz mnie No Nie uciekaj! Nie uciekaj! <grywa> no Ja sobie telefon sprawdzam! Gościu, zwalaj stąd! Ała! O, się mu tam wkopał, czajcie bazę! No! Choma! Nara! Zabijałeś kiedyś gościa łapką? Ej, on jest kurde, enchantowany! No. Piotrek! Nie jeszcze głośniej, bo wcale mnie nie bolą. PISY Lecz! Ale wóta jest głośna! Ej, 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 nie obrażaj mnie, dobra? Makro na 12 CPS-ów. Kto to widział? O! Wychodzę stąd! Papa, pa, pa, on mnie nie widzi! Naru! Siemaru! Jest głośno, no. Tak troszkę. Kubuś! No, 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 Cześć, panie Oscar, witam! Dzień dobry! O, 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 tu jest niebieski. Tu jest żółty i niebieski! To cześć, panowie! Wy się tam bije. nie! No ty! To brzmi jak stary, który chce się napić piwa. Ej, hey, głowa mi boli. Oj bitku. Nie. Nie. Ożyję. Aha. Ehm. Um. Aha. No kopnij mnie. Staję też. Au, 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 au. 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 No, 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 no. Chodź tu. Chodź, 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 Będzie głośno, uwaga! Szybko! Ej, co ma snuktyka? Dziwna sprawa. Biały jest diamentowy, co? Pa, pa, pa! Normalnie O tak Panie, panie, panie! Padaj pan! Padaj! Nie, no nie! On chyba mnie nie widzi. Dobra, nieważne! Tak, <grystanie> pewnie! Sałki głup, da. Wariacie! Padaj! No nie! Chłopie! Kurde! Felek! O nie, o nie, o nie! Ja sobie też program na diamentowy seks Byku! Oj, Oj, oj! Gościu ma z klobakiem! Padaj! Padaj! Narad! Tak się robi biznes! Wszystko. Nie pomyliło ci się coś? <laughs> Jak stałem drabinę, tak to jakbym to się drabiną w łeb dostawał, pa Siemano! I teraz uwaga Kup premkę Moje Michale! Dzień dobry Padaj, padaj, padaj! No i GG